No, ej, to ja też zrobię na Allaha.
A!
Allah Akbar!
<laughs> No. Kurde, nie zrobiliśmy.
Kurde.
Ja. Dobra, my już wiemy co i jak. Kurde, wszystko za pierwszym razem przecież.
No. Teraz wygrywamy,
Wszystko przecież za pierwszym razem.
To jest nasz... Tamte to były tylko rozgrzewkowe, tak.
Tak. Czekaj.
Kurde, ja to chciałem zrobić, okej.
Dobra, ja... <laughs> Właśnie tutaj fajnie zrobili w tym multiplayerze tak, że w tym lokalu, że dosłownie zwiększają przeciwnikom życia, bo tak to by byłoby to niezbalansowane.
Aha. Dobra, na Allaha. Allah Akbar.
Tak, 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 tak. Kurde, żelek! Żelek!
I robię na Allaha oczywiście. No widzisz, działa na Allaha, tej.
Pamiętaj, że te kurde
Gdzie?
spadło ci się i...
What?
O kurde, ty aż tutaj jesteś. Żelek. O nie.
Wait, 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 wait.
Mr. Casino. Kurde, Mr. Casino, nie?
Tak, o kur...
Cuphead. Cuphead.
Kup.
O kurde, nie!
<laughs>
Ale było warto. Było warto.
No, znieść tego geja. No i dobra.
Dobra, rozwalamy tych, kurde.
Weź. Na Allaha.
A. <laughs> No tak zrobiłeś, że nawet nie zrobiłeś pocisków. O kurde, i uważaj, bo tamte... Uważaj, bo to się rozwala.
Czekaj, trzeba tą monetę. A, zrobiłeś monetę.
Tak. Szybko. Synchro, synchro. Ja cię... Typie, tylko nie nadążę. Nie dążą.
No dawaj, żelek!
Jezu, typie.
No, przez ciebie! Kamera się te...
Nie!
<laughs> Ilek?
O kurde, jaka to...
Coś to...
Dobra, poczekam, poczekam. Papu, papu.
Ja dobry w te gierki jestem.
Żelek! No to dobra. <laughs> Nie ze mną te gierki. Nie ze mną te gierki. Dawaj. Kurde, bo... Złapię cię, złapię cię.
Nie złapiesz mnie.
<laughs> Plot twist, jesteś słaby.
Plot twist nie złapał mnie.
Patrz to.
Co to jest?
Rozwalaj to. Tylko uważaj, bo to strzela tymi i tymi. Nie!
Aha.
Nie! Kurde, żelek. Musiałeś mi tu umrzeć akurat. Jesteś pewny?
Are you sure?
<laughs>
Are you sure? Dobra, as win, as win, as win.
No, widzisz, kurde. Widzisz, na koniec mi się tutaj tylko wywaliłeś, o widzisz.
<laughs> Wyobraź sobie, jakbyś tam spadł.
Nie, a tutaj byłaby ta meta. Nie, meta.
Metal. A propos Breaking Bad oglądałem, jak wychodziłem.
Czego meta? Ej, bo kurde, bo te słuchawki ci pewnie przeszkadzają, kurde, żelek.
No.
Dobra.
Dobra, jedziemy, kurde.
Dobra, jedziemy. Za pierwszym razem oczywiście.
Uwaga. Tak, za pierwszym razem, tak.
Tak, tylko szkoda, że mi umarłeś niestety pod koniec. Dobra, mamy 6 coinów, typie.
Jo, ej, dobra, idziemy gamblingować. Idziemy gamblingować.
I teraz wiesz co? I teraz wiesz co, ja myślę... Patrz, czekaj, bo ja teraz myślę, że możemy kupić sobie po dwóch charmach możemy sobie teraz kupić.
O.
Po bombie, po bombie i czekaj.
I po ten.
Dobra, to co wybierasz z tych dwóch?
Ja wygrał bombę.
Dobra, to ja też bombę.
Kaboom.
O! Automatyczne parowanie, dobra, żelek.
O, dobra. Dobre, kurde.
O, kawę często wybieram.
A co to jest kawa?
Że tak, że Że daje się...
A, ej, dobra, to może być OP.
To, ja właśnie często sobie tego używam. O nie, jest ta ładowanka. Ja akurat z ładowanki akurat próbuję się przyzwyczaić. Dobra, i teraz to zakładamy, cholera. Dobra.
Czarno.
I tutaj jest
Bomba dymna.
słodka parada. Automatyczne odbicie. Dobra, to ja to. Dobra, jedziemy.
Dobra, ja mam takie OP, kurde.
O, i teraz mamy ostatniego bossa, czyli ten kurde, ten kwiatek z wścieklizną.
A, to jest ten cały Undertale? To jest ten cały Undertale.
Ej, kurde, ej, szczerze, ja na to nie wpadłem, nie? Dosłownie to jest Flowey z Undertale'a.
No. To jest ten cały, to jest, dobra, kurde, na Allaha oczywiście.
Patrz. Dobra, kurde.
Na Allaha, co nie?
Ty ziomek. Na górę!
Kurde, trochę ciężko się przez to gra.
Strzelaj w tego. A, bo ty przecież masz stick zip. Dobrze, kurde, ten co wie wszystko. Marchewki! Kurde, mi już po jednym HP.
No dobra.
O kurde.
Bo ja jestem Mugman.
A, mógłby.
Ja jestem Mugman.
O nie, właśnie. Dobra, szczerze, ta gra jest troszeczkę za głośna, ja bym trochę ściszył tego, że... O, pato, pato! Parowanie, parowanie! Nie!
Dobra, cicho bądź, kurde. <clears throat> Dobra, kurde, tam rozgrzewkowa była,
<laughs> Czekaj, bo... Ta. Możemy grać.
No.
Ten już o ręce się wywala, żelek. O, dobrze, lokujesz. Lokowanie produktów, kurde.
Kurde,
Typie, nie bądź tak blisko!
nie no, ja na Allaha biorę, kurde.
<laughs> Spoko.
Ja tutaj wyznaję Allaha, ale mówię na homo.
Ała!
<laughs>
<laughs> Robię cię od tyłu, ale mówię no homo. Modlę się na Allaha i <laughs> rękę mam. O kurde, na dół! Nie żelek! Weź się raz. Nie ma łatwo. Nie ma kurde, że łatwo.
Aha.
O, stick, security bridge, kurde. Dobra, ja dalej. Może bym...
Dobra, kurde. <clears throat> Nasienie to ty masz w buzi 24 nasienie.
<laughs> A to...
Nasienie to ty spożywasz, seksualista.
Wow. No homo, no homo.
A wręcz homoseksualista.
Więcej homo, więcej humusu. Więcej humusu.
Serek homogenizowany w Anari.
<laughs> Na dół, na dół!
Nie, o nie.
Na dół! <laughs> Strzelaj, strzelaj. Spokojnie. Parowanie dla ciebie. Blokowanie!
No.
Ue, tego.
Siemasz, masz.
<laughs> O kurde, strzelek. Szelki.
Szelek.
Szelek.
O kurde.
Umrzesz mi tu! Ja umieram, ja umieram. Dobra, ja nie wytrzymnę z tym kwiatem.
<laughs>
Robię screena i tyle, nie?
Żelek ma mental breakdance, kurde, bo Adam się wywala jak debil.
Jeszcze 2 sekundy i byśmy to przecież mielibyśmy to.
No.
Tam ty już 2 razy już oberwałeś.
Dobra tam.
3 razy!
No bo on mnie, kurde, on mnie tyka, a ja jestem niepełnoletni.
<laughs> Oj.
Ja do niego po prostu nawalam, zaraz się pewnie będę znowu wywalał.
Żelek. Żelek, ty mi tutaj nie umieraj.
Kik.
Może tego nie było widać, ale dosłownie zrobiłem are you sure? Ale dosłownie zrobił...
Jesteś pewny?
Dosłownie nasza konwersacja wyglądała tak. Ej, weź mi nie umieraj. Tymczasem on. Are you sure?
Sure. Ja tutaj wyznaję.
No! Nie! No i nie! Umieram, ja umieram.
Paro.
Peter Griffin.
Are you sure?
Ostrożnie, ostrożnie. Bo ja za bardzo krakam tutaj. Krakuję, nie?
Nie możesz się zrespić?
Nie. Chciałbym, nie, ale nie mogę.
Dobra, kurde.
Wiesz co, ja zamiast te automatyczne parowanie... Czekaj! Ja zamiast te automatyczne parowanie dałbym tobie tego, kurde.
Ja bym właśnie na odwrót zrobił.
Ta. I wiesz co, ja bym sobie tutaj dałbym sobie na grochówkę. Czemu tutaj jest grochówka w ogóle? Teraz go rozwalimy.
Żelek, czy ty właśnie na niego wskoczyłeś?
No. Bo ja tego...
Żelek. Are you sure?
Aaaa!
A, zapominam, jak się steruje.
<laughs> Jedź. Dobrze.
Aha.
Czemu?
Misklikiem to zrobiłem, ale ok. Are you sure?
Dobrze, dobrze.
Żelek w twojej okolicy.
Gorący O nie!
Nie!
Żelek!
Szukman! Co ty robisz?
Kubka głowy. Nie, nie, nie.
Idiot ty.
O. Dobrze.
O!
Dawaj, dawaj, używaj, używaj, używaj. Dobrze. Żelek. Dawaj. Nie no, my go orabiamy. Tu, tutaj, tu, tu, do, o. Patrz to! Mlekiem.
Dobra, on deda, on deda, on deda.
Nasieniem, kurde, w niego.
No. Żelek lore.
Nie. <laughs> Weź, bo jak mówisz to... Ja cię sunę. Ja już widziałem dosłownie naszą śmierć, nie? Przed oczami. Jezu, w końcu.
Jej.
Ja, mental breakdance. My go od godziny...
Tylko Cuphead.
Ja
Nie, w sensie, że Cuphead ogólnie.
Dobra, kurde.
Jej.
A mi... O kurde.
Dobra, jedziemy.
<laughs> Chłop mi tu łomotuje mi pokój. O, patrz, tutaj jest moneta schowany.
Gambling!
Gambling! Szybko po gambling.
Rusław Rosików.
Rusłan, Ruści.
A jakiś niemiecki agent to jest.
Ja! Patrz, o, monetka. <laughs> Nie mnie.
Ile mam monet?
Czemu Rusłan? Czemu ten kwiatek jest tutaj, to nie?
No bo on się nazywa tak po niemiecku trochę.
A w sumie no. Racja. O kurde, tego.
Bijemy go.
Kinderek.
Bijemy Mr. Casino.
No, o kurde, ten dziad przyszedł. <laughs> Chyba mam <laughs> Nie.
Ty pedofil! Ty pedofil! No spróbuj.
Sposób, żeby was wyciągnąć z tej kabały.
O, Żelek się cieszy.
Ja cię kręcę naprawdę. A...
Diabełę. <laughs>
O nie, bo kości króla też zmienili, kurczę, że w serialu to był tego kostek, no.
To był kostek.
O, ty mówisz. O, w dziubek. Teraz w tych poziomach latanych to mamy nową broń. O nie. Ty wiesz dobrze, jaki poziom.
Nie!
Ty wiesz No właśnie, pamiętasz dosłownie jak ci powiedziałem, bo dosłownie jak gadaliśmy sobie raz na Discordzie, to dosłownie powiedziałem, że walczę ze Sugar Mommy, nie?
Nie, nie Sugar Mommy! Sugar Mommy! O. No.
Dwóch dekli i jedna Sugar Mommy.
<laughs>
<laughs> O nie, już
One man, one jar. <laughs>
Czekaj, czekaj, bo się chyba przerwę.
Jestem niepełnosprawny intelektualnie.
<laughs> Kubuś.
O!
Przywitaj się, Kubuś. Siema, jestem Pac-Man.
Cześć. O, Pac-Man.
Cześć, Pogrus.
A to gejowy Pac-Man, kurde.
Ej, kurde. Aha. Patrz, gdzie jesteśmy, a my już umarliśmy.
Dobra, wywalone, krótko.
Dobra. No właśnie chyba lepiej, żebyś miał akurat tę bombę dymną.
Biorę śmiecia.
W ogóle zobacz, że ty masz takiego większego nohala ode mnie. Przypadek? Nie sądzę.
Nie, to znaczy, że mam lepszy, że jestem bardziej rozwinięty intelektualnie.
<laughs> A właśnie, bo to może tak być. Ale chłop się Sugar Mommy się wkurza.
Nie, nie, że może być. Dobra, Sugarman, kurde.
<laughs>
Sugarman.
Nie wiem, czemu ja na to O kur...
Kurde, co to jest? Tam takie małe żele chodzą.
Ała!
Tam chodzą takie...
No właśnie małe żele. Parowanie, parowanie.
Nie no, przez laga.
Od tego samego oberwaliśmy.
Lag.
Widzisz?
Na lacha.
Nie.
Dobra, nie o to chodziło, nie
Dajemy radę, nie? Aaaa! Nie! Wiesz co, ja myślę, żebyśmy przerwę zrobili.
<laughs> Teraz w Izajasza. Nie no,
No, Wizjasza. Ej, ale Wizjasza to był...
żelek, nie wywalaj się.
Ja tego strasznie nie lubię, naprawdę. Ła!
Żelek, co ty pierdzielisz?
To jest pierwsza kurde. Ale ty kucasz, nie? Uważaj, uważaj, nie.
Julek, co ty gadasz?
<laughs> Ja, wow.
La... Dobra, na lacha.
Dobra, na Allaha, pa, na Allah.
Na lacha.
<laughs> Ej, to...
O czekaj, nie tą broń wziąłem!
Nie, tą broń wziąłeś i kurde się nie udało, nie?
Jaki
Lepiej zbudowany intelektualnie. Co to bardziej się wywalasz? Co to ja mam mniejszego nohala? O kurde. Pata łaściło.
Dobra. A dała zdjęła.
<laughs> Nie. Żelek, to się nie złapię. O dobrze.
Czemu ona ma shotguna?
Ej, co jest? Pay to win, pay to win. O nie. Czemu mnie zostawiłeś mi samego na Sugar Mommy? Halo. <laughs>
<laughs> Teraz jak będziesz miał...
Ja cię nie rozumiem momentami, chłopie.
Ty nazywasz się Sugar Mommy.
A w sumie <laughs> racja, szkoda. Jaka szkoda, że ciebie nie ma.
Dobra.
<laughs> Jaka szkoda. Jaka szkoda, że kurde... Nie, nie no, łatwo to jest.
<laughs>
Ja!
Nie no, łatwe to jest, o co wam chodzi?
Nie no.
O co wam chodzi? Przecież te... Nie no, łatwe to jest. To była rozgrzewka, rozgrzewka.
Nie. To była przecież rozgrzewka, nie no. No czemu on na mnie leciał?
No bo...
No czemu on na mnie?
No bo podobasz mu się.
Tam kurde nawijam? Nawijam nogami? O kurde, nie, ja tu
Ja tylko dodżuję go, więc on mnie tam gejowy.
O kurde, uważaj. O kurde.
Co ja odwalam?
Nie wiem, nie wiem. Ała!
Będziemy ją we dwóch naraz.
Być może. Nie, Adam, nie. Nie mówimy o dziwnych pomysłach tu, kurde, bo zaraz wejdę na incognito, kurde.
<laughs> O nie!
No i...
Żelek, kurde.
Mały... Ej, dosłownie to był mały żelek.
A to jest taki pedożelek.
Nie lubię, nie lubię go. Quick.
Przestań japować.
Nie. Nie, Żelek!
Nie, Żelek!
Czemu się wywaliłeś, Żelek?
Nie wiem.
Nieładnie tak.
Nieładnie, kurde. Jeszcze żeby zmieniłbym zaraz bossa.
Dobra, dobiłem.
Pocę się tutaj jak świnia, nie? O nie.
No, a jakże inaczej?
Nie, chodź tu do mnie, bo ja tu się nie tulę.
Czemu on ma takie game over taki?
Nie wiem, kurde.
On ma taki żelek.
O! Się wkurzę tu. <laughs> Ale...
Dobra, bijemy bocików.
I co? I co? Ha, ha, ha. O nie. Nie, ja tego nienawidzę.
No, ten gej.
A, teraz widzisz, kurde, świat moimi oczami.
A, zdaszowanie.
Przecież to łatwe.
A właśnie, bo to ci No o co wam chodzi?
Przecież to łatwe.
Przecież to no, za pierwszym razem.
Przecież to łatwe jest.
Za pierwszym razem.
Choć ja przecież z kolegą to robiłem to za pierwszym razem, nie? O nie, to się będziemy teraz razem pewnie na Sugar Mommy, nie czy coś. O, sparuj, sparuj.
Ja...
Kurde, zniszczyłeś zaparowanie.
Ja tak.
Ja tego, kurde.
Ja to mam w nulsie. No nie, no osłoniłem twoje...
Naprawdę, Żelek. Ona jeszcze jednego przecież będzie robić. Pa, pa. Na Pacmana robię boom. We bring the boom. That's what we do.
Żelek się spuścił na Pacmana.
A!
Żelek się spuścił na Pacmana.
Nie.
Nie no i shotguna bierz, nie.
Żelek, stop. Ona, kurde, ona jest pay to win, nie? Nie no, ona jest autystyczna intelektualnie, nie?
Żelek?
No strzelaj w nią. O, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Do tyłu, do tyłu, jak kangury.
Co ty gadasz?
Nie wiem. O, patrz, jest ten duży żelek.
O, fajnie. Czekaj, ja go chcę też.
I to może się milion razy.
<laughs> Dobra, kurde.
Ile jej? Dobra, nie, ja zmieniam bossa, nie, nie, ja nie wytrzymuję presji.
Dobra, rypać tym Sugarmanem.
Żelek, ja nie wytrzymuję presji.
Nie, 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 nie.
Nie, ja, dobra.
Żelek.
Czekaj, muszę rozporek. Czekaj.
Żelek doszedł do Sugarmana.
Dobra, to kogo wybieramy? Bo mamy dwóch bossów do wyboru. Mamy tak, Gina, latającego bossa.
Mhm.
I, o kurde. I mamy tego klauna.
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 Smoka. Smoka.
Ej, poczekaj, w ogóle tutaj na... Ej, ile razy umarliśmy? Ej, sprawdzamy, ile razy umarliśmy. Czekaj, stary. Tak, zobaczmy, ile razy umarliśmy. O nie, to jest ten kwadratus, co był w tym serialu.
Aha!
Wszystkie te wasze bitwy, wszystkie wasze... 141 razy umarliśmy. To ci tam na swoim głównym save'ie zginąłem 900 razy. <laughs>
Dobra, wywalone w niego. Taki bocik.
Dobra, wywalone. To co, lecimy na klauna?
Nie no, jeszcze na tą Sugar Mommy.
Nie, na klauna, proszę cię, bo ja nie wytrzymuję presji z nią. Sugar Mommy.
No, Żelek nie może nie umie z kobietami walczyć.
Nie, nie może. Co?
Żelek nie lubi kobiet.
Fajnie. Nie, no dobra, ale naprawdę. Dobra. Kurde, bo ja teraz nie jestem przyzwyczajony do tego bossa. Nie, nie jestem żelek.
Co to jest za gej?
Nie wiem, już przeskakuj.
What?
Żelek, bo oberwujesz.
No! Ten gej się we mnie wpierdzielił.
Żelek! Kaczka.
Kaczka dziw.
Kurde, ja... Dobra, spuszczę się na niego.
Nie lubię tego piosenki.
Pa, widzisz wypad, kurde, wypadek samochodowy.
Kocik. Kocik. Lubię budować ściany i...
Co on tu robi? Co on tu robi? Co on tu robi? Psy! Karły psy. Czemu karły?
Bo żelek taki karły jest.
A no w sumie dobra. O, zaraz się spuszczę na niego. O, dobrze.
Sparowałem basterka.
<laughs> Ej, w sumie to są takie małe plasterki balonu. Spuszczę się na konika.
Żelek, czy ty chuj?
Sparowałeś mi co zginąłem. Puk, puk, kto tam Alek? Jaki Alek? Alek Kubek to są Bęcki. A spierdzielaj.
Dokładnie tak.
My to przecież to za pierwszym razem robimy.
Nie, to była rozgrzewkowa.
A no właśnie. Dlatego klaun. I zobacz, że jedna kaczka może być do parowania w ogóle.
Trzech klaunów. Trzech klaunów bije się ze sobą.
No, dosłownie. Z czego największy to jest Pogrus, bo... Ała. Żelek!
Dobra, kurde, to masz auto.
O, teraz będą te basterki, zobacz.
Żelek.
Kurde. I tak mi raz, dosłownie raz. Au.
Sparowałem. Dobra, na lacha.
No, oczywiście. Na lacha. Czekaj. Jeszcze raz, jeszcze raz. Żelek! No i zostawiłeś mnie samego. Jakimś kurde... Podkowy.
Dwóch pedałów bije się ze sobą. <laughs>
Oczywiście od roweru.
Tak, oczywiście.
Kurde, jak miałbym kamerkę, to bym pokazał, jakiego mam dożelanego fanka. Ej, nawet... Ej, tylko ty raz tylko oberwałeś, ale jaja.
No, na start.
Ej, chyba to jest to podejście. Oczywiście za pierwszy... Czekaj, to ja będę rozwalać te pieski, co to mam. Zobaczyć.
Pary.
Parowanie.
Bum. Ej, wszystko... Ej, to wszystko...
Ej, wszystko weszło! Wszystko weszło.
Tak!
O, patrz.
No...
Ej, co jest, ale żel.
Pary. I bum!
Ale parowanie. Pa, ale razem Allaha zrobiliśmy.
No, bracia Folaku.
Bracia Allahy.
O, ma.
Bracia Allahy.
Tak.
O nie.
Ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem.
O kurde, tutaj, tu, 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 tu.
Ja nie wiem, co to się odwala. No
No, bo tutaj...
Cię tu wywalisz.
Spuszczę się na niego. O nie! Nie! Żelek! Znowu mnie zostawiłeś. Albo nie, czekaj.
Żelek ma mental breakdance.
Dobra, to ja tutaj to dam. Zaraz i ja się może dogramy, co ty na to.
No, chyba tak.
O, parowanie, parowanie, tylko nie zniszcz sobie. Proszę. Kurde, kaczka, kaczka dziwaczka cię bije.
Dałem radę. Nie, no wjechał we mnie jak Tomasz Hajto w starą babę.
Ja...
Jak ja w starą babę.
<laughs> Ja... Nie płacisz podatków, mówisz?
What?
Żelek! Dobra, spuszczę się na... Pa, już.
Żelek, co ty masz? Czemu ty masz taką, takie upodobania?
Albo lubię. Ej, dobra. Ej, dobra, jest ta fala, a nadal mnie nie opuściłeś. Jest git. Progres. Ała.
Dobra, ja tylko...
Nie rób na Allaha, proszę cię. Jeszcze spuszczę się na tego.
Tego
Tak, wiadomo.
Kurde. Bary.
<laughs> Ukradłem.
Nie, no jakiś Żyd. Na lacha robię.
Ukradłem ci. Ej, i patrz, i w ogóle możemy mu Nie!
Nie!
Łapie!
Myślałem, że to ja.
Dobrze.
Myślałem, że to ja.
I to cały czas się tu umieramy.
Ale dobra, nie przegraliśmy jeszcze.
Takiej duni.
Na lacha.
Nie! O, patrz!
Z winning.
Nowa fala! Dobrze. Patrz, nowa fala i kurde, nowe twarze. Dobra, strzelamy, strzelamy w środek. Bo takie żelowe życie jest. O, ale żel ci się.
Dobra.
No. Dawaj, skakuj na te takie. Bo tam właśnie na dole jadą szybko. Jadą świry, jadą, nie? Uważaj, bo będą polskie pingwiny, ale zielone.
<laughs> Polski pingwin.
Jo! Spuszczanie!
Żelek.
Spuszczony w kanał. Nie! Żelek!
A!
Nie!
Ja nie zauważyłem w ogóle, co się działo.
Czemu filiżanka zwariowała, jak spadła z huśtawki, bo była potłuczona? Aj, ty kur...
No.